Relację z pierwszego dnia targu zakończyliśmy na stoisku Zakładów Mechanicznych Tarnów. To relację z drugiego dnia zaczniemy również od Tarnowa, gdzie zaprezentowano mobilny system zwalczania BSL, czyli zdalnie sterowane obrotowe stanowisko strzeleckie uzbrojone w WKM 12,7 trójlufowy napędowy, sprzęgnięty z głowicami obserwacyjnymi dziennymi i nocnymi oraz trzema antenami nieobrotowego radaru umieszczonymi po bokach i z tyłu. W tym wypadku stanowisko zamontowane jest na samochodzie Ford Ranger, ale podejrzewam, że można je zamontować na dowolnym nośniku, który będzie odpowiadał gabarytowo i masowo temu urządzeniu. Według danych producenta system jest w stanie wykryć bezpilotowe środki latające klasy nano z odległości 3,5 km. Oczywiście oprócz zwalczania bezpilotowców umożliwia zwalczanie nisko lecących samolotów, śmigłowców i innego sprzętu przeciwnika. A obok stoi Perun, którego znacie z relacji z ubiegłego roku. Na górze pokażę się link, będziecie mogli się o tym Perunie dowiedzieć więcej. Jeśli dobrze pamiętam, w zeszłym roku był trochę inaczej uzbrojony. Tutaj mamy zdalnie sterowane stanowisko strzeleckie, uzbrojone w karabin maszynowy i wyrzutnie PPK. Ale tak jak mówię, więcej w linku na górze. Dotarłem do stoiska Polskiego Holdingu Obronnego i tutaj lekkie zdziwko, dlatego że na stoisku PHO mamy wystawkę sprzętu znanej chyba wszystkim polskim strzelcom firmy Templars Gear. Dzień dobry, panie prezesie, za mną stoi prezes właściciel Templars Gearu. Jak widzicie, kamizelki, plate carriery, kamizelki zintegrowane. Dalej mamy całą ściankę z gadżetami od Templarsa. Pasy, ładownice, panele, worki zrzutowe, cała reszta szpeju. Nie będę się o tym rozwodził, bo jak pewnie doskonale wiecie, mamy sety Templars Geara do testowania, do recenzji, więc na bieżąco będziemy Was informować. A tu z boku Stoi Paweł Łukasik z Polskiego Holdingu Obronnego i z NTS-u, z którym za chwileczkę pogadam o broni, która wisi za nim. No dobra, jesteśmy z Pawłem. Siema. Też nie będziemy ściemniać, bo też z Pawłem znamy się kupę lat.
Siema, byku.
Jest to taka prawdziwa męska przyjaźń, tak?
Kochamy się.
Bardzo, zwłaszcza na tle poglądów politycznych, ale nie o tym rozmowa. Paweł, prosiłeś, żebym przyszedł na stoisko PHO, co uczyniłem. Macie kupę Templarsa, co już pokazałem, ale mówiłeś, że macie też broń. To jest broń od Sarsilmazu, czyli tureckiej firmy produkującej broń strzelecką. I powiedz mi tak, PHO jest oficjalnym dystrybutorem Sarsilmazu?
Tak, w dniu wczorajszym została podpisana umowa dystrybucyjna. Jesteśmy wyłącznym dystrybutorem na rynku polskim. Mamy nadzieję, że od listopada w sieci dystrybucji pojawią się już egzemplarze broni. Pierwsza partia handlowa została zamówiona. Czekamy na realizację zamówienia.
A powiedz mi, czy, no bo PHO to wiadomo, raczej rynek zbrojeniowy duży, czyli instytucjonalny przede wszystkim, ale czy ten Sarsilmaz będzie też w ofercie skierowanej na rynek cywilny?
Tak. Tak.
Będziecie to sprzedawać do dystrybutorów?
Jak najbardziej. Z racji tego, że do tej pory Polski Holding Obronny nie miał oferty na rynek cywilny, powstał pomysł, powstała idea, abyśmy otworzyli się, nie mam pojęcia, ale tak, jak najbardziej otworzyliśmy się na rynek cywilny.
Ciekawe, kto ją wymyślił.
Widzimy potrzeby. No, Polski Holding Obronny zaczął ściągać do siebie bardzo fajnych ludzi, hobbystów, ludzi, którzy są związani z promocją strzelectwa, z promocją posiadania broni na rynku cywilnym i aby realizować takie potrzeby, weszliśmy właśnie we współpracę z tureckimi
Tureckim producentem.
kooperantami, producentami. Taka ciekawostka, w Turcji jest prawie 290 producentów broni i amunicji.
Long story short, tak?
Tak jest.
Wiemy już kto, co i dlaczego. Ja teraz zniknę, wezmę kamerę, a Paweł opowie nam o... Tylko nie o wszystkich. Weź, pokaż te najfajniejsze.
Tak, tak. Ja powiem to, co jest najfajniejsze. Pokażę, że również zestawy, w jakich to przychodzi, bo to jest interesujące. Bardzo ważna rzecz. Producenci tureccy przestali walczyć z ceną. Znają ceny, znają ceny hurtowe, znają ceny dystrybucyjne i próbują się w to pasować. Nie będą walczyli cenami, walczą jakością, walczą ofertą, walczą płynnością dostaw.
I ofertą.
Kontynuujemy.
Jeżeli chodzi o strzelby, strzelby różnych firm tureckich są dostępne od wielu, wielu lat na polskim rynku. Wielu z nas, strzelców sportowych, nie tylko, musimy też wiedzieć, że nawet w polskiej policji pracują tureckie strzelby. Sprzęt się sprawdza. Wiadomo, każdy producent ma jakieś bolączki, wybór należy do osoby kupującej. My staraliśmy się wybrać jak najlepszy artykuł dla Was. Ciekawostka, z racji popularności karabinków na amunicję pistoletową, jak najbardziej w naszej ofercie znajdą się karabinki w układzie AR-15 zasilane amunicją 9 mm. Jak pewnie zwrócicie uwagę,
Uzi.
<laughs> magazynki proste, nie glokowskie, nie poszedł Sarsilmaz rozwiązaniami innych producentów. Trzy długości luf, lufa 7,5 cala, 10,5 cala, 14,5 cala. To, co tutaj widzicie, to jest komplet, przyrządy celownicze, chwyt pistoletowy, okładziny i cztery magazynki. To jest komplet. Zacznijmy może od Sara 9, taktycznej wersji SAR 9. Ciekawostką jest to, że ten pistolet przychodzi z latarką, pięcioma magazynkami, kaburą, dwiema ładownicami, zestawem do czyszczenia.
5 magazynków?
5 magazynków. W zestawie jest 5 magazynków.
Mów.
Tak wygląda secik, który jest oferowany.
No słuchajcie, to jest naprawdę imponujące.
Przychodzi z latarką. Oprócz latarki mamy śrubokręcik umożliwiający montaż. Kolimator jest dokręcony, w tym zestawie go nie ma. Co mamy w środku? W środku modyfikacja układu glokowskiego.
Trzeciej generacji.
To nie jest kopia oczywiście, to jest innowacyjność, to jest rozwinięcie układu i rozwiązań glokowskich. Jeżeli ktoś zauważy kąt pochylenia, układ chwytu pistoletowego zaczerpnięty z pistoletów proweniencji niemieckiej, troszeczkę zbliżony do HK SFP. Bezpiecznik nastawny, bezpiecznik w języku spustowym, oczywiście samoczynna blokada iglic.
Obustronny.
Tak, wymienny.
Czyli jedyne, co muszę zrobić, to przełożyć sobie zatrzask magazynka, który fabrycznie jest.
Przełożyć. Tak, bezpiecznik jest obustronny. Niestety zatrzask zamka jest jednostronna. Tak, czyli tutaj EA.
Turcy słuchają. To są pistolety pierwszej generacji. Pistolety pierwszej generacji mają montaż optoelektroniki na zamku. Płytka, przykręcamy kolimator do powierzchni zamka. Nie jest to najlepsze rozwiązanie. Dużo lepiej, stabilniej zachowuje się optoelektronika w momencie, kiedy mamy zamek wyfrezowany. W generacji drugiej mamy standardowy frez umożliwiający stabilne, powtarzalne możliwości zamontowania optoelektroniki. Jest to SAR 9 generacja druga. SAR 9 Sport. Ten pistolet przychodzi w takim zestawie. Latarka, kolimator, 3 magazynki, zestaw do czyszczenia, ładownica, plastikowa kabura zbliżona modelem do kabur IBI. Także dosyć ciekawy, też bogaty zestaw.
A cena?
Cena. Cena za zestaw na przykład tego typu będzie zbliżona do, mam nadzieję, 5 tysięcy z grosikiem. Natomiast tak jak powtarzam, tu jest i latarka, i 5 magazynków. Podobnie będzie tutaj. Tutaj mamy mniej magazynków, mamy 3 magazynki, ale mamy kolimator oraz latarkę.
Ale mamy kolimator.
Taka fajna rzecz, jeżeli chodzi o kolimatory. Oczywiście ustawienia mamy na śrubie, czyli diodę, rzut diody ustawiamy śrubami, ale możliwości, jeżeli chodzi o ograniczenie świecenia plamki, mamy z obu stron, czyli przyciski z obu stron kolimatora.
O, to jest ciekawe, bo tego nikt nie stosuje w kolimatorach chyba.
Czyli z obu stron możemy sobie regulować natężenie światła, jeżeli chodzi o plamkę znaku celowniczego.
I teraz odwiedziłem stoisko zaprzyjaźnionej firmy Ha3o. Tutaj bardzo krótko, zajawkowo, dlatego że więcej będzie w niedalekiej przyszłości, bo firma Ha3o mieści się dwa przystanki ode mnie. Mamy tutaj okulary R3, które stanowią coś pośredniego, takie brakujące ogniwo albo może rozwojowe ogniwo, połączenie okularów Sofly i Stinger Hawk, tak? Soczewka ma kształt soczewki Stinger Hawka, ale powierzchnię ochronną i rozmiary takie jak w Soflyu. Co jest ciekawe w tych okularach, wymienne zauszniki. Jak widzicie, tu mamy, o, odpięło się, ale widocznie nie było dobrze zatrzaśnięte.
Tu mamy założoną gumę, którą mocujemy okulary na głowie, ale możemy tę gumę wypiąć i założyć zwykłe załóżniki. Co jest bardzo ważne, te załóżniki są przekonstruowane w stosunku do dotąd stosowanych w okularach Revision. Są dużo bardziej elastyczne i przede wszystkim są znacznie cieńsze, dzięki czemu nie gniotą w głowę przy używaniu okularów razem z ochronnikami słuchu. Tak samo ta guma, w przeciwieństwie do innych rozwiązań, ona jest odsunięta trochę od soczewki, dzięki czemu połączenie z zawiasem nie uwiera w skroń i zapewnia lepsze przyleganie. No, mam nadzieję, że zapoznamy się z tymi okularami w niedługim czasie trochę bliżej, a teraz pokażę Wam jeszcze szybko, co na stoisku Ha3o jest ciekawego. W ofercie Ha3o pojawiły się także elektroniczne ochronniki słuchu firmy Savox. No, kształt tak <laughs> jak wszystkich elektronicznych ochronników słuchu o przeznaczeniu taktycznym. Jak widzicie, można je montować na szynie hełmu. Tu mamy wersję z pałąkiem nakarkowym, tu mamy wersję z pałąkiem nagłownym. Oczywiście do tego wszystkiego są zestawy PTT. Jest też zestaw douszny, który można podłączyć do PTT. Na razie, a tu jeszcze mamy przycisk PTT do montowania na szynie broni palnej. Na razie, tak jak mówiłem, bardzo zajawkowo. W najbliższym czasie postaram się zdobyć takie ochronniki, poużywać ich troszeczkę i wtedy zrobimy większy materiał już ze szczegółami, z wrażeniami z użytkowania i wtedy dowiecie się o tych ochronnikach już dokładnie wszystkiego. I kolejna marka na stoisku Ha3o, czyli CPE, firma produkująca sprzęt ochronny. Tutaj macie pełny kombinezon czy ubiór rozruchowy dla policjanta, antyuderzeniowy. Tutaj kask z osłoną twarzy, taką siatkową, trochę jak do kendo. I pewnie jest, bo tutaj są ochraniacze takie typowo sportowe. Oczywiście hełm, oczywiście kamizelki, plate carriery i kamizelki zintegrowane, no i płyty balistyczne. Zaczynając od najlżejszej, płyta o masie 0,785 kg. Przed czym chroni? No przed tym. Tak? Tyle tylko, że żeby przed tym chroniła, trzeba do tego dołożyć miękki panel balistyczny, ale i tak taki zestaw ma masę poniżej 1 kg. Obok mamy płytę o podobnej odporności balistycznej.
Ale jest to płyta standalone. Jak się przyjrzycie, to będzie wiadomo dlaczego, tak? To jest standalone, a to jest płyta wymagająca soft backplate, tak? Czyli miękkiego wkładu balistycznego. I tu mamy płytę o najwyższej odporności. Przed czym chroni? No to widać. Albo nie widać? Nie widać, ale chroni przed amunicją 7,62 na 51 AP, czyli przeciwpancerną, ale niestety również trzeba zastosować miękki panel balistyczny. Mimo wszystko masa zestawu tej płyty i panelu nie przekracza 2200 gramów. Dodatkowo te płyty charakteryzują się wyjątkowo niską ceną, ale o tym w niedalekiej przyszłości. T Aero. Mówię Wam to coś? Powinno, bo jest to pojazd bazujący na pojeździe Aero, używanym już w wojskach specjalnych, stworzony przez konsorcjum Witpis, Stekop, Auto Podlasie i APS Solutions. Czym tenże pojazd odróżnia się od zwykłego Aero? Ano tym, że przede wszystkim jest to pojazd załogowo-bezzałogowy, czyli może być wykorzystywany w trybie załogowym, normalnie z kierowcą i pasażerami albo inną obsługą, ale ma też możliwość albo sterowania zdalnego, albo jazdy autonomicznej po zaprogramowanej trasie. Dlatego też zlikwidowano miejsce pasażera tutaj po prawej stronie od kierowcy i tam umieszczone są wszystkie niezbędne układy do sterowania, odpowiadające za sterowanie tym pojazdem, a także napęd elektryczny, dlatego że jest to pojazd dwunapędowy. Może poruszać się z wykorzystaniem klasycznego silnika spalinowego o mocy 130 koni mechanicznych, ale może też używać napędu elektrycznego o mocy 50 kW. Prędkość maksymalna pojazdu dochodzi do 100 km na godzinę, a jego masa to 2800 kg przy ładowności około 1 tony. Z tyłu znajduje się platforma, na której można albo przewozić ładunki, albo można ten pojazd po prostu uzbroić. Na przykład w zestaw przeciwlotniczy, albo zestaw przeciwpancerny, albo też na przykład wielkokalibrowy karabin maszynowy, czy też granatnik. W terenie otwartym zasięg łączności radiowej, czyli możliwość kierowania tym pojazdem, to jest 5 km.
Ale jak mówiłem, pojazd może poruszać się też autonomicznie dzięki zestawowi czujników, które też umożliwiają mu omijanie napotkanych przeszkód. Oczywiście w pewnym zakresie, bo no, to tylko maszyna, tak? Jeżeli napotka przeszkodę, której nie będzie w stanie ominąć, no to po prostu przerwie misję i trzeba będzie sterować nim ręcznie. A kręte kieleckie ścieżki zaprowadziły mnie do Militaria.pl, czyli firmy, która dystrybuuje m.in. Mechanixa. I tu zwrócono mi uwagę na nowy model Mechanix Impact, czy Impact w ofercie właśnie Militaria.pl. Tu mamy model, który był w sprzedaży dotąd, a tu mamy dwie rękawice z nowego modelu. Według informacji, z informacji wynika, że zmienione zostały materiały zarówno tych amortyzujących padów, jak i też wnętrza rękawicy. Zobaczcie, to jest takie bardziej zamszowe, a tu mamy taką, no, taką już normalną skórkę. O, muszę przyznać, że stawiającą bardzo duży opór. Warto też zwrócić uwagę, że ten nowy model jest raczej rękawicą na cieplejsze dni z uwagi na to, że cała górna część rękawicy wykonana jest z siatki. Dodatkowo różnica pomiędzy tymi modelami jest taka, że w tej mamy wycięte już fabrycznie trzy palce, kciuk, palec wskazujący i palec środkowy, a w tej rękawicy no, palce są normalne, za to na kciuku i palcu wskazującym umieszczono wkładki umożliwiające operowanie ekranami dotykowymi. Ale to nie jedyna nowość w ofercie Militaria.pl. Kolejną nowością jest ta oto latarka Olight BALDR, czyli Baldr Pro R. Tak? Linia budżetowych latarek przez wielu wyśmiewana, ale ja na przykład używam latarek Olighta na pistolecie od chyba 2 lat. Mam jeden model i działa, świeci, nic się z nim nie dzieje. Jest tani, oczywiście nie ma co tego porównywać z topowymi markami, no ale też i cena jest znacznie, znacznie niższa. Co jest nowego w tej latarce? Otóż był już Olight BLDR z wskaźnikiem laserowym, ale ten wskaźnik był umieszczony tu od spodu. No i była to latarka zasilana bateriami. Tu mamy BLDR Pro, czyli latarkę zasilaną wewnętrznym ogniwem akumulatorowym ładowanym przez złącze od spodu. Siłą rzeczy laser nie mógł być umieszczony od przodu, ale ta latarka od spodu, ale ta latarka ma wskaźnik laserowy umieszczony w głowicy. Jak widzicie, pod diodą jest otwór, w którym jest umieszczona dioda laserowego wskaźnika celu. Jest to dioda świecąca na zielono, co Wam zaraz pokażę, a sterowanie latarką odbywa się pierścieniem umieszczonym wokół głowicy.
I jak to działa? Ustawiamy pierścień w ten sposób i latarka świeci po prostu jako latarka. Przekręcamy go dalej i mamy latarkę. No nie widać tego, ale tu jest kropka lasera. A jak przekręcimy jeszcze dalej, to uzyskujemy sam wskaźnik laserowy zielony. Oczywiście ten wskaźnik można sobie zerować, do tego służą śruby ukryte tutaj w obudowie. To jest góra-dół, to jest prawo-lewo. I można w ten sposób mieć latarkę ze wskaźnikiem laserowym, ale dużo niższą, co jest dość istotne, bo ten Olight z laserem od spodu do wielu kabur po prostu nie wchodził. To ma gabaryty no, tej większej latarki TLR, nic nie wystaje od spodu, więc nie trzeba będzie specjalnie kombinować z kaburami. No, co mam powiedzieć? To, tak, nie potrzebujesz Surefire'a ani jakichś topowych latarek. Kup Olighta. Ja używam, jestem zadowolony, chociaż słyszałem, że problemy z tymi latarkami są, ale z drugiej strony podobno jeżeli coś się w tym sknoci, to wymieniają. Wojskowy Ośrodek Badawczo-Wdrożeniowy Służby Mundurowej mieszczący się w Łodzi, czyli instytucja odpowiadająca za wprowadzanie, projektowanie i wprowadzanie nowych wzorów umundurowania. Zobaczmy, co tu jest. A mamy tutaj na przykład prototyp kurtki ocieplającej dla wojsk specjalnych. Trzeba przyznać uczciwie, że fason jest całkiem ładny. Obok mamy prototyp dwustronnego ocieplającego ubrania maskującego zimowego. No, na szczęście nie jest już to całkowicie białe, tylko jest złamane takimi zielonymi plamkami. No na pewno lepiej to będzie maskować niż po prostu biały kombinezon. Dalej mamy kolejne ubranie ocieplające i obok kurtka zimowa wojsk specjalnych, kurtka ocieplająca, prototyp, tylko już wykonana w kamuflażu. Tutaj mamy nowe propozycje kamuflażu na mundurze ćwiczebnym wojsk specjalnych, taki bardziej dżunglowy i bardziej uniwersalny.
A obok kurtka zimowa wojsk lądowych. Powiedzmy sobie taka, no nie najszczęśliwsza. Prototyp koszulo-bluzy polo dla wojsk lądowych. No i koszulo-bluza pod kamizelkę ochronną. A po drugiej stronie ubiór mundurowy dla członków organizacji pozarządowych, czyli de facto wzór 2010 w takim oto oryginalnym kamuflażu. A obok stoi coś, co Wam pokażę w szczegółach. Otóż mamy tutaj szelki do przenoszenia oporządzenia wzór 988A. Zaczęła się trzecia dekada XXI wieku, a oporządzenie polskiego żołnierza nadal nawiązuje do kamizelki TLBV z początku lat 90. Tak? Te kamizelki Amerykanie wprowadzili do wyposażenia 30 lat temu. Ale nie, my wprowadzimy swoje 30 lat później. Dlaczego nie? Modułowość? Co to jest modułowość? Jaka modułowość? Mamy cztery stałe kieszenie na magazynki po obu stronach, jakieś takie ładowniczki na pasie, oczywiście mocowane tak, że przesuwają się w sposób po prostu dowolny. Oczywiście wszystko zapinane rzepami, bo dlaczego nie? I oczywiście powielamy stare błędy. Tu mamy ładownicę na magazynek, a pod spodem mamy kieszonkę prawdopodobnie na busolę. Jeżeli wsadzę tutaj te magazynki, to nie ma opcji, żebym z tego coś wyjął. I oczywiście wszystko zapinane na kilometrowe rzepy. Co prawda jest stary sposób jednostek specjalnych na ciche otwieranie rzepa, żeby uniknąć tego dźwięku. Teraz Wam go pokażę i pewnie wzbudzę żywiołowe zainteresowanie. Uwaga, sposób na ciche otwieranie rzepa. Tak! Da się?